Wcześniej stworzyłem film, gdzie pokazałem wam funkcje, o których zapomnieli twórcy: elementy rozwijane, porzucone albo całkowicie pominięte. Dzisiaj opowiem wam o dziewięciu opcjach, o których mam wrażenie zapomniała spora część graczy. Jestem Karol, czyli Glossy Jam, i zapraszam Was do oglądania. Numer 1. Tworzenie wspomnień. Tworzenie wspomnień to jedna z funkcji w The Sims 4, o których nie mówi się wiele. Wspomnienia zostały stworzone dawno temu, aktualizowano je przynajmniej dwa razy, a mimo to gracze niewiele o nich wiedzą. Kiedy naszemu Simowi przetrafia się coś wyjątkowego, wystarczy zrobić zdjęcie narzędziem do screenshotów. I w menedżerze zdjęć wybrać fotkę jako wspomnienie. Dawno temu mogliśmy nadawać zdjęciom dowolny rodzaj emocji. Teraz screen zostanie oznaczony emocją, którą czuł się w danym momencie Sim. Po kliknięciu opcji wspominania, Sim przywoła wspomnienie wraz z dołączoną emocją. Numer 2. Automatyczne wstawianie okien. Kolejną, zapomnianą przez graczy funkcją jest możliwość automatycznego wstawiania okien. Wystarczy kilka kliknięć, żeby zbudowana przez nas bryła zyskała okna w najlepszych do tego miejscach. Wybieramy okno, opcję dodanie go na ścianę i gra sama wybierze ile ich powinno być i gdzie powinny się znajdować. Oczywiście czasami trzeba coś poprawić, ale niewiele. Opcja ta dostępna jest w grze od jej premiery. 3. Statystyki postaci Każda postać w The Sims 4 ma swoje własne statystyki. Gra nieustannie liczy takie rzeczy jak emocje, pożary czy wypadki z pęcherzem. Każdy z nas może sprawdzić statystyki klikając na simologię, a następnie wybierając statystyki. Pochwalcie się w komentarzu, ile przerw na toaletę miał wasz Sim. 4. Ustawienia postury w stwórz Sima. Kreując różnych simów, bardzo często zapomina się o możliwości ustawienia postury. Domyślnie prawie wszyscy simowie są idealnie wyprostowani, niczym perfekcyjnie odlane manekiny. Tworzenie bardziej realnych ludzi jest możliwe. Wystarczy w kasie, czyli w stwórz Sima, złapać za plecy Simów i przeciągnąć je na dół lub w górę. W ten sposób zmienimy całkowicie mowę ich ciała. Będą bardziej wyprostowani lub czasami się zgarbią. 5. Strój lamy z upiorności The Sims 4 upiorności to jedne z pierwszych akcesoriów do The Sims 4. Oprócz możliwości przygotowania przyjęcia z przebraniami, kostiumów i halloweenowych ozdób, akcesoria dodały specjalne kostium lamy. Ten jest do zdobycia tylko poprzez odblokowanie w wyzwaniu, jakim jest urządzenie idealnego przyjęcia z kostiumami. Bardzo mała grupa graczy wie o istnieniu zadania. Zdecydowana większość wiedziała kostium wyłącznie na zwiastunie. 6. Zmiana koloru telefonu. Na okładce The Sims 4, spotkajmy się, pojawił się telefon z gry w innej niż szara obudowie. Twórcom nie udało się stworzyć takiej opcji na czas, dlatego pojawiła się ona kilka miesięcy po wydaniu dodatku i dostępna była w darmowej aktualizacji. Dzisiaj każdy z graczy może zmienić obudowę oraz kolor ekranu smartfona. Ale czy ktoś o tym pamięta? 7. Kilka strojów dla jednej kategorii. Bardzo często, wybierając kolejne kategorie ubrań, zapominamy, że możemy wybrać po kilka wersji stroju. Ja akurat te opcje stosuję nagminnie w mojej prywatnej rozgrywce i nie jest to dla mnie zapomniana funkcja, ale po zbadaniu różnych forów i grup wiem, jak mało osób z niej korzysta. Ilu z Waszych Simów ma więcej niż jedno ubranie w kategorii? Dajcie znać w komentarzu. 8 Aspiracja ze smażonym serem była prezentem na jedne z urodzin The Sims. To kolejny element, który należy w jakiś sposób odblokować, i nie jest on podany na tacy. Simowie przyrządzający i zajadający się smażonym serem w końcu otrzymają specjalną aspirację. Najlepiej będzie się jej właściwości odkryjecie sami. Nie chcę wam psuć zabawy. 9. Kliknięcie na potrzeby w menu. Zarządzanie potrzebami w The Sims 4 wydaje się być łatwiejsze niż w poprzednich częściach gry. Mimo to nie zawsze chce nam się szukać łazienki czy czegoś do jedzenia, gdy jesteśmy zajęci zupełnie innymi interakcjami. Okazuje się, że wcale nie musimy szukać obiektów na własną rękę. Kiedy potrzeba spadnie do niskiego poziomu, wystarczy kliknąć na jej ikonkę, aby Sim samodzielnie znalazł sposób na jej uzupełnienie. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że ten film pokazał Wam nieco funkcji, o których wcześniej nie wiedzieliście. Oczywiście to nie jest tak, że nie musieliście wiedzieć o nich wszystkich, ale jest to zbiór funkcji, o których mało wie się w społeczności The Sims 4. Dajcie znać w komentarzu, którą z tych funkcji zobaczyliście po raz pierwszy. Jestem ciekaw, co było dla Was nowością. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i za wspieranie mojego kanału. Zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i koniecznie zostawcie łapkę w górę. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!